Z kolei. <laughs> O shit, co za gówno. Słychać mnie? Halo, halo. O Chryste, ale jest obraz? Nie ma obrazu. No tak, bo jakaś zastępcza kamera leci. Słuchajcie, problem jest taki, że coś się pierdzieli z tubką, bo to już jest ewidentne, bo na pececie i na Operze i na Chromie nie chce to łazić, a na Macu jak odpaliłem, to nie ma obrazu, bo wyświetla się jakiś ekran zastępczy, także to nie jest wina po mojej stronie. Tak, ale OBS-a ja mam na pececie, a nie na Macu, tak? I na... No, poczekajcie, może... Poczekajcie. Może tak to zrobimy faktycznie. Halo, halo? Halo. Nie, to tak nie działa po prostu, bo na OBS-ie, na PC-cie mam obraz, tutaj mam logo OBS-a, z którego nie korzystam tutaj w ogóle, bo nie mam nawet go na Macu zainstalowanego. Coś się pierdzieli na maksa, także Bartek, który zarządza trochę tutaj tym sprzętem, zdalnie się połączyć ma ze mną za jakieś pół godziny, więc zobaczymy, co z tym zrobić i jak się nie uda dzisiaj tego zreperować, ale to chyba jest po stronie tubki tak naprawdę, bo tubka mówi, że ja używam jakiejś kamery, tymczasem jak odpalam OBS-a, OBS normalnie pokazuje mój obraz, także to nie jest kwestia mojego sprzętu, tylko coś się skasztaniło na tubie. Także, ale co, mam tylko mówić? Słuchajcie, przede wszystkim wam dziękuję, że przyszliście na tą premierę, która się troszeczkę nie udała. Dziękuję za ostatnie 4 lata, które, bo już 4 lata minęły. Dziękuję za 100 tysięcy subów. Jeżeli mogę tylko głosem operować, to będę operował tylko głosem. No kurwa, na Macu nie mogę włączyć kamery, bo to jest jakaś paranoja przecież, to jest jakaś jazda generalnie. Także dzięki wam, że przybyliście, dziękuję za te wpłaty, które były, chociaż po prostu troszeczkę nie ma za co, bo nic się <laughs> nie wydarzyło poza burdelem totalnym. Dzięki wam za wszystkie wyrazy wsparcia, jakie uzyskuję od was w ciągu tych ostatnich lat, kiedy robię to na tubce. Dziękuję wszystkim, którzy są dłużej, czyli od czasów Twittera, wcześniej Facebooka, czyli od 2010 roku. Nie wiem, czy ktoś przeżył od 98, ale jeśli są jeszcze ludzie, którzy pamiętają bloga, to też was wszystkich pozdrawiam. Zrobię wszystko, żeby to się udało. Nie obiecam, że będzie to dzisiaj, bo to ewidentnie są jakieś kłopoty poza moim jestestwem. Komputer co prawda i tak miałem wymieniać, ale to nie jest kwestia komputera, także taka sytuacja. Mam wszystkie wasze pytania, które zadaliście w ciągu ostatnich już prawie 2 tygodni i na wszystkie je odpowiem, na wszystkie, które się pojawią na czacie, też odpowiem. Tylko kurde, niech to wszystko zacznie działać, tak? No bo to jest jakaś paranoja kompletna. Dlaczego to nie funkcjonuje jak trzeba, nie mam pojęcia.
Edytuj, może edytuj. Nie, bo tylko mogę edytować tylko i wyłącznie opisy tego filmu. Kamery nie widzi, nie wiem czemu. Ale to jest tak, jakby kamerę na PC-cie coś zablokowało. Ale dlaczego Mac z PC-tem mają coś wspólnego, nie mam pojęcia. Tym bardziej, że Mac nie jest wpięty w ogóle. O. No nie, ale nie działa, bo to jest, bo to FaceTime też nie działa, po prostu, bo coś zabiera kamerę kompletnie i wyświetla się OBS, którego ja nie mam na Macu, także to jest jakaś głęboka paranoja. Także taka sytuacja. Te wszystkie pytania, które mam, no przecież nie będę mówił do pustego ekranu tak naprawdę, kiedy mi kompletnie nie widać. Zrobiłem dla was trochę aranżację studia nowego. Z telefonu nie można tego odpalić, próbowałem. Próbowałem, teraz biorę telefon do ręki, odpalam studio w studio YouTube'a i poczekajcie. Teraz zresztą jak ruszyła ta na studio YouTube'a na telefonie w ogóle nie mam tej transmisji. O, teraz się pojawiła. Nie, tak, pojawiła się. Pojawiła się, ale nic nie mogę zrobić, bo już się połączyłem przez Maca. A nie, to jest ta stara transmisja. Słuchajcie, zróbmy tak, ja czekam na Bartka, który ma się już za niecałe pół godziny jakoś pokazać. Jak mi się wszystko to uda zrobić, to łączymy się o 22, a jak nie, to po prostu przekładamy to na niedzielę i spokojnie to zrobimy w niedzielę, bo jutro jest Pitu, także Pitu jest najważniejsze, a ten nasz Q&A, który przeze mnie, po prostu powiem wam szczerze, no, te wszystkie pytania nazbierałem, czytałem i tak kurczę, muszę to jakoś porządnie zrobić, jakąś fajną grafikę, coś i tak dalej, tylko non-stop coś wyskakuje, nie mam po prostu pojęcia, jak to robić, bo ja tu jestem sam kompletnie, tak? Chłopaki przyjeżdżają raz na jakiś czas i to w kwestiach sprzętowych, a jeżeli chodzi o montaż tego, bo też było takie pytanie, jak ja to robię. No sam to robię po prostu, no i tak trochę nie ogarniałem tego, w końcu stwierdziłem, że się odpalę live'a, bo live'y zawsze nam fajnie wychodziły, no i zawsze te pytania po prostu odczytywać bez graficzek specjalnych, no i widzicie, jak się to skończyło, tak po prostu jakiegoś pecha do tego komputera. Także przepraszam Was najmocniej za wszystkie perturbacje dzisiejsze. Zostawiam włączony czat, nie, zostawić włączony czat czy nie, bo to nie wiem, czy to ma sens. I odpalić od nowa sobie o 22 albo w niedzielę, czy wyłączyć to w cholerę i zająć się reanimacją tego wszystkiego, no bo coś się ewidentnie spierdzieliło i to po prostu na maksa, no. Na PC-cie mam swój obraz, wy nie macie mojego obrazu, na PC-cie nie ma obrazu, w sensie na YouTubce nie ma obrazu z PC-ta. O, shit, fuck. Dobra, co u was, bo to ja może, o, to możemy sobie pogadać teraz, po prostu ja was czytam i ja będę widział, co piszecie, w związku z tym możemy chwilę pogadać, tak. Nie no, wyłączyłem, resetowałem go kilka razy. PC w ogóle, kurczę, oszalał, bo mówi, że kamera jest uruchomiona, ale nie jest uruchomiona, bo nic nie uruchamiało kamery i taka sytuacja wyniknęła z tego. Dlaczego na Macu nie ma, kurde, tego obrazu? Klikam. Nie ma nawet ikonki obrazu.
To jest jakieś popierdzielenie kompletne. Dzień dobry, witam. <laughs> Hello, cześć. Zostawiam czat. Pegasus. Nie, to nie żaden kurwa Pegasus, tylko po prostu coś się spierdzi. Pamiętacie O Jezus, pamiętacie Sylwestra tego sprzed kilku lat, kiedy ja się połączyłem troszeczkę w stanie spożycia po 12? No to była podobna sytuacja, bo ustawiłem premierę Pitu, bo wtedy to była sobota, ustawiłem Pitu. Nie ma nic na kamerce. Ustawiłem Pitu na 12, zaczęliśmy tutaj sobie imprezować, o 12 nic nie wyskoczyło, o pierwszej nic nie wyskoczyło, w końcu się połączyłem, bo też taka sytuacja jak dzisiaj, kiedy nic nie działa. O, a teraz jeszcze jakiś komunikat wyskoczył, OBS się wypierdzielił. No i dobrze, bo go... Czekajcie. PC się odpalił? Ale też OBS się pokazuje. O, momenty podczas transmisji na żywo. Wnoszę na transmisję na żywo. A gdzie tu jest wybór kamery? A nie, on pokazuje to, co się z Maca nagrywa. Nie, to po prostu spierdzieliło się. Także taka sytuacja. Więc coś się czasem tutaj... Jak to reklama wjechała? <laughs> Oh shit. <laughs> Ale dobrze jest, bo mogę palić. Zapalę papierosa. Chryste, panie, to jest jakaś paranoja. Poczekajcie, sobie odpalę na tym. Dobra, to będzie kurde w takim razie ten, będzie Q&A bez obrazu. Takiego jeszcze nie było nigdy, nigdzie, więc będzie fajnie. Poczekajcie. <clears throat> Jak ten program się nazywa? Viewer. Dobra, bo mi się wypieprzył ACDC. Kupiłem ACDC na promocji, teraz była świąteczna i się wypierdzielił. Dobra, jedziemy z pytaniami w takim razie. Mam pytanie od Ele Bolgrangry, Jezus Maria 4607, gdzie pojadę w bliższym czasie, więc sytuacja wygląda następująco, że miałem w grudniu jechać do Egiptu, ale trochę się to obsunęło wszystko, bo tam dzieją się jakieś rzeczy, które po prostu powodują, że nie pojedziemy. W styczniu prawdopodobnie, jak wszystko się uda, jedziemy do Iraku, do naszej szkoły wreszcie, jak się uda, bo to wszystko tak wygląda po prostu, że w każdej chwili może się wysypać. Na pewno będzie Irak zrobiony, Egipt podobnie będzie robiony. W planie jest, jak to się nazywa, Wietkongi, Wietnam, ale to dopiero na wakacje jakoś, kwiecień, maj. No i razem z Pawłem z byłego już teraz TVP planujemy i z Dominikiem, z którym byłem teraz w Egipcie i później byliśmy w Pakistanie, w trójkę planujemy pojechać do Libanu, bo <clears throat> jak byliśmy w Pakistanie, to się łączyliśmy z jakimś pastorem Z Bejrutu. I on mówi, przyjeżdżajcie. Ja mówię tak, chłopak normalny jest, przynajmniej są, to jest wojna u was. Nie, to bombardują tylko tych Arabów, w chrześcijańskiej dzielnicy jest spokój. Jednak tam nie polecieliśmy i teraz czekamy, aż się zakończy no jest niby zawieszenie broni, ale wiadomo, że jak jest zawieszenie broni, to Izrael w ciągu tych 48 godzin 40 razy złamał to zawieszenie broni, więc czekamy, aż się na dobre tam skończy. Jesteśmy umówieni z chrześcijanami w Libanie, już nie w samym Bejrucie, tylko w Libanie. To jest następna wycieczka. No jeszcze kilka jest w planach, ale to zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest odpowiedź na pytanie, co planuję w bliższej przyszłości. Miesiącach. Pozdrawiam. Dobra. Q&A bez obrazu, ok. Koszulki. Sklep jest w trakcie realizacji, nie wiem kiedy ruszy, bo to jest, ja pytałem Bartka, który ma teraz przyjechać i zrobić, w sensie zdalnie ma to zrobić, a on się tym zajmuje, nie wie kiedy, ale będzie i będzie fajnie, tak powiedział, tak? I zbieramy jeszcze parę osób, żeby ten sklep nie był taki tylko pitowy, tylko że można było na przykład kupić koszulki Roberta Laski, czyli znanego fotografa, i Shuni grafiki na koszulkach i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, że może być fajnie, tylko po prostu potrzebuję na to czasu, więc ja o tym sklepie mówię od 2 lat, ale jakoś się ponoć to wszystko kumuluje do końca, dojdzie w najbliższym czasie. Tylko jeśli jesteś z IT, to zadziała jak user. No nie, no nie jestem właśnie z IT, bo... O, dobra, słuchajcie. Bartek właśnie dzwoni. Halo, jesteś na żywo na czacie. Halo?
No siema.
No, uruchomiłem tak, że wiesz co, jest tak, na tym mam obraz, ale tylko ja widzę obraz na tym, na pececie, a na Macu jak odpaliłem też nie ma obrazu i wyświetla się OBS, którego nie mam na Macu, także to jakiś kurwa w ogóle paranoiczny system jest. Dobra, szanowni państwo, ja się rozłączam w takim razie, bo potrzebuję ten z Bartkiem ustawić wszystko tak, żeby działało. Także ściskam was gorąco i spierdzielam. Pa. Radio Pitu kończy nadawanie. Hej. No dobra, jestem.